Dobra, już wiem, o co chodzi w tej grze. Przejdziemy to. Ez. Ez. Dzień pierwszy. First try, zaraz to przejdę. To będzie proste. To będzie proste. Mocno ten deszcz słychać, tak właściwie? O, wow. Fajnie się chodzi tak normalnie. O, nie ma tu tego teraz, okej. Okej. Elo, czy tu coś jest? Nie ma nic. Duct tape, okej. Duct tape. O tak. Jest problem, bo ja nie mam teraz mojego sprzętu do zamykania drzwi. On był bardzo przydatny. Elo. Fuck. Babciu, proszę, niech cię tu nie będzie. Zamknięte! Nie. O co chodzi? Babciu, tu nie jest zamknięte, nie przychodź. Nie przejdziemy tędy. Aha, pułapkę postawiła głupia baba. Serio, pierwszy raz odejam. Jestem najlepszym gamerem po prostu, o to chodzi. You can now control a helicopter. What? To są helikoptery w tej grze. What? Nie, dziadku, nie widzisz mnie. Jesteś niedołężny i stary. Babcia mnie zaraz dorwie. O kurwa, wystraszył. Dobra, patrzcie na to. A ja nadal umiem sterować helikopterem. <laughs> Okej. Tu pewnie zaskrzypi. Tam coś kurde stęka. O, o. What? To jest głośne. Dziadek, nie! Elo? <gasps> Yes! Weapon key? Nie! Myślałem, że za free dostanę.
Ten helikopter na ekranie jest out of place, no. Troszkę. O ty dziadu, idź stąd. Ale ma paznokcie pomalowane, skubaniec. Kurde, hip with the kids. A gdzie ta pułapka? Była tu pułapka przecież. Co tu się dzieje? Gdzie oni mieszkają do ciula Wacława? What? Wręcz. Miałem w poprzednim podejściu. Ara, ara. Yes, yes. What the fuck? Co to jest? Odechciało mi się tam przechodzić na tamtą stronę. Czy to ich dziecko? To wygląda jak dziecko z Who's Your Daddy, tylko takie trochę zmodyfikowane. No, sprawdźmy to. Oczywiście. No chciałem sprawdzić, czy tu też mnie zje. Okazuje się, że tak. Słyszeliście to? What the heck? Czy wy to słyszycie? O! O! Proszę lekko. Fuck. O co tu chodzi? Dlaczego dostaję po mordzie co chwila? Odgłos plaskacza, no to jest potężny. Radio? Kurczak. Stan... O Boże, nie. This game. Przecież ja byłem mistrzem w Granny 1. O co tu chodzi? Nawet nie wiem, jak się stąd wydostać.
Cicho. Zgryzę to. Dobra, co to jest? Jak to... Co? Aha! A to są drzwi zablokowane. W jakiś magiczny sposób. Dobra, dziadek jest tu. A to jest to miejsce. O Jezu, to nieważne. Ta kartka poleciała tam! What? What? Ona może przejść, to nie fair. <gasps> PogChamp! PogChamp! Dobra, niech to tu leży, bo nie wiem, co to robi. Kurwa. Ale się wpakowała. O kurwa. Babcia też wraca. Szajse! Kurwa. Serio. Noż nie! Stun gun już miałem! Oh. Oh, what the fuck? Nice. Karmią zwierzaczka, wholesome. Oh, how cute. Nice.
The beat go. Let's do this. Hey, break it down. Okay. Hey. Party on.